Znam coś tam. Większość z widzenia.
Znamy się tylko. Boskie nogi. Tomasza.
No dobra.
Ja tam zapraszam każdego, który mi...
Tomasz, daj głos.
Nie.
Dawaj, dawaj! Bestia ty!
Ej, chłopie, pan Gąbka ma kilkaset tysięcy znajomych.
Pan Gąbka to jest ciulem.
Damian, czego ty przyjmujesz prezenty od pana Gąbki? Ja bym usunął od razu.
Dwa mi wysłał. Przyszła gwiazda Barcelony.
Nie debil, tylko gwiazda Barcelony.
Mówię o nim.
No to dawaj.
O kim?
O tobie.
Gwiazda, gwiazda!
Zwierzaj się! Słuchamy. Wywiad z Tomaszem Musiałem, na żywo.
To on?
Tomasz, jak się czujesz grając w Barcelonie?
Będąc przyszłym graczem Barcelony. To ja będę mówił, nie?
Będąc tak.
Tomek, jak się czujesz będąc przyszłym graczem Barcelony? Bo słyszałem teraz, że Barca właśnie szuka nowego pokolenia graczy, które będzie mogło zastąpić takie gwiazdy jak na przykład Messi.
W twoim wieku i twojej wadze.
Co o tym powiesz? Nic? Ale powiedz, bo ja słyszałem,
Czy jesteś dumny z tego?
Nie.
że jesteś... Cicho, kamerzysta. Jesteś bardzo dobrze przygotowany technicznie. Mógłbyś wyjawnić tam jakieś sztuczki na twoich treningach?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie.
Czyli one są objęte tajemnicą, tak?
Nie.
Nie? To dlaczego nie chcesz ich wyjawić?
Bo nie.
A, fajnie, ale takie jeszcze jedno pytanie, bo ja podobno Barcelona ostatnio wygrała Ligę Mistrzów, prawda?
Nie.
Nie? Aha, to fajnie. <laughs> Ale ja słyszałem inaczej.
No to ile słyszałeś?
Aha, to jak ja słyszałem to... Ale, no bo właśnie teraz słyszałem taką informację, że do Barcelony ma przyjść utalentowany polski piłkarz Sławomir Smela.
Złote buty. <laughs>
Jak skomentujesz tę sytuację?
Nie skomentuję.
Dlaczego? Podobno
Nie będę się pytał do tego człowieka.
ma zastąpić Messiego z Merkel.
<laughs>
Dobrze, dziękuję za wywiad. Dziękuję, Robert Bielecki. Przeprowadzał wywiad z Tomkiem Musiałem.
Tomaszek, chcesz coś powiedzieć do naszych kibiców?
Nie.
No powiedz. Może ktoś kogoś pozdrowić, rodzinę, przyjaciół.
No to pozdrawiam Sławka Smelę.
Dziękujemy, do usłyszenia.